Rodeo 385 to operacja typu Ranger, która miała miejsce 18 sierpnia 1944 roku, podczas której polscy piloci z 315 Dywizjonu RAF-u, lecąc na tak zwane wymiatanie nad Francję, spostrzegli startujące niemieckie myśliwce Focke-Wulf 190 z Jagdgeschwader 26. Między Mustangami pilotowanymi przez Polaków a niemieckimi maszynami wywiązała się walka, w wyniku której strącono 16 z 60 niemieckich samolotów, tracąc zaledwie jednego pilota, którym był squadron leader Eugeniusz Horbaczewski, którego postać to materiał na osobnego shorta. Podsumowując, był to największy jednorazowy sukces 315 Dywizjonu podczas całej II wojny światowej, a o operacjach tego typu, jak i obronie Londynu przed latającymi bombami V1 dowiecie się z książki Mustangi nad kontynentem Wacława Króla, którą serdecznie Wam polecam.